Cześć kochani, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Ja nazywam się Damian Maciuszek, a to jest program W drodze na szczyt. Dzisiaj moim i Państwa gościem jest młody chłopak Wojtek Kalinowski. Witam Cię, Wojtku.
Cześć Wam, cześć wszystkim.
Wojtek to jest chłopak z niezwykłymi ambicjami, który nie ma tylko planów, nie ma tylko celi, ale już działa, już robi coś w tym kierunku i wie, czego w życiu chcesz. Więc Wojtku, powiedz pokrótce, czym się na co dzień zajmujesz?
Rozwijam swoją markę osobistą, mam też projekt, na którym po prostu zarabiam i głównie się specjalizuję w Instagramie.
Dobra, Wojtek, masz dzisiaj 17 lat. Kiedy zacząłeś? Kiedy w ogóle zmieniłeś swoje myślenie, że nie chcesz żyć tak jak osoby przeciętne, że chcesz jednak od życia czegoś więcej?
Dokładnie się zaczęło w wieku 15 lat, ale wtedy to wiadomo, byłem młody, nie wiedziałem, czego chcę, ale tak konkretnie zacząłem działać od marca tego roku.
Dobra, no to wróćmy jeszcze do czasu 15 lat. Miałeś 15 lat. Co zmieniło twoje myślenie? Czy to było jedno zdanie, czy to była jakaś książka, czy to rozmowa z kimś, czy może jakiś filmik na YouTubie?
Właściwie zacząłem chyba wtedy podcast Roberta Grynia, znaczy to był wywiad z Matusem i wtedy to zobaczyłem, to było takie wow, że taka osoba w ogóle istnieje, tyle zarabia, takie ma osiągnięcia i sobie wtedy mnie tak zainspirowało, że mogę założyć własną firmę.
Dobra, no to teraz możemy podziękować Robertowi, możemy podziękować Matusowi za ten materiał, ponieważ dzięki temu powstali tacy ludzie jak Wojtek i mam nadzieję, że dzięki tej rozmowie mojej z Wojtkiem również kogoś z Was możemy zainspirować do działania. Dobra, czyli obejrzałeś ten wywiad, a co było wcześniej? Czym się zajmowałeś na co dzień? Bo mówisz, że nie byłeś jeszcze w tego świadom.
Na co dzień trenowałem siatkówkę, był sport wiadomo i głównie wiązałem z tym przyszłość, ale gdy się pojawił Robert, to troszeczkę zmieniło się moje myślenie, ale w dalszym ciągu była jednak ta w głowie siatkówka. Na przełomie trzeciej klasy już bardziej poszedłem, że chcę własną działalność mieć. Pojawiła się myśl o siłowni, coś w tym kierunku i jest teraz druga technikum i myślę o swoim własnym biznesie, właściwie już realizuję to.
Dobra, czyli do siatkówki jeszcze zaraz wrócimy. Był Robert, był Matus, były pomysły o działalności, ale czy poza pomysłami jeszcze coś robiłeś? Czy poza podcastem zainteresowałeś się bardziej podcastami, może jakimiś książkami, może jakimiś szkoleniami? Czy po prostu to odeszło na myśl? Powiedziałeś działalność, ale dalej i tak robię swoje.
Nie, wtedy mnie tak mega to zainspirowało. Kupiłem książkę Elona Muska, dokładnie pamiętam jaka, oraz Potęgę Podświadomości. Książkę Elona przeczytałem, ale Potęgę Podświadomości do dzisiaj jej nie przeczytałem.
Dobra, czyli do marca tego roku budowałeś, można powiedzieć, świadomość.
Mhm.
Co w marcu było przełomem i co od tego czasu robisz?
Właściwie wtedy to była kwarantanna i uświadomiłem sobie, że nic nie robię ze swoim życiem, cały dzień leżę w łóżku. Kupiłem książkę, przeczytałem ją i tam było takie zdanie, żeby rozpisać co godzinę swój dzień. Rozpisałem i wyszło, że 12 godzin leżałem w łóżku i od tego momentu po prostu się zmieniłem i zacząłem tak działać, że w sumie nawet godziny nie leżałem w łóżku.
Jak widać, działasz skutecznie. Dlaczego? Dlatego, że nawet ja dzisiaj prowadzę z Tobą rozmowę, bo wiem, kim jest Wojtek Kalinowski i wiem, że Wojtek Kalinowski może również Was zainspirować przez to, że budujesz markę osobistą. Dlaczego zdecydowałeś się na budowanie marki osobistej?
Bo jest to skuteczne w biznesie. Mamy XXI wiek, każdy korzysta z Instagrama i z internetu.
Dobra, czyli na jakich platformach budujesz swoją markę osobistą?
Głównie na Instagramie.
Dlaczego nie na YouTubie? Dlaczego nie na Facebooku? Dlaczego nie na TikToku?
Bo Instagram wydawał mi się najwygodniejszy, najłatwiejszy w obsłudze i można było dodać swoje zdjęcia po prostu. Znaczy nie robiłem tego, przekazuję wartość i było po prostu najłatwiejsze, dużo łatwiejsze niż Facebook, tak mi się wydaje po prostu.
Dobra, ja jestem zwolennikiem zasady 79% na Instagramie, bo on jest najskuteczniejszy, ale jednak 21% na innych platformach. Czy korzystasz już z tej zasady, z tej metody, czy jeszcze nie?
Tak.
Ok, czyli jakie są jeszcze platformy społecznościowe?
Facebook, myślę i raczej to zrobię nad TikTokiem i może w niedalekiej przyszłości też YouTube.
Dobra, też widziałem, że tworzysz już filmiki na Instagramie. Jak się przełamać do wzięcia telefonu, do nagrania najpierw storysa, później IGTV, później może jeszcze wrzucenia na TikToka, na YouTube'a. Jak się do tego przełamać? No bo myślę, że żeby nagrać, to nie jest problem, ale żeby zacząć nagrywać, z tym mają osoby problem, szczególnie w głowie.
Jestem zwolennikiem linii prostej, po prostu nagrywasz i wrzucasz, bo na tym to wszystko polega. Tak samo nagrywanie dla siebie to też nie ma sensu, bo ile można dla siebie nagrywać i tak wiemy doskonale, że później te osoby i tak nie dodają tego publicznie, więc od razu dać publicznie to i tak będzie słabe, i tak nie będzie Wam się podobać, więc po prostu dodajcie.
Dobra, czy pamiętasz swoje pierwsze nagrania?
Tak, były tragiczne.
I co z tym zrobiłeś? Czy sam dla siebie to nagrałeś, czy może to było Insta Stories, czy może to był już jakiś filmik, który poszedł do sieci? Jak to wyglądało?
Nie, to były Insta Stories, jeśli mówiłem o Instagramie. Po prostu nagrałem, wiedziałem, że to będzie złe, ale nagrałem.
Dobra, było złe, kliknąłeś usuń, nagram jeszcze raz, czy wrzuciłeś?
Nie, wrzuciłem, po prostu wrzuciłem.
Dobra, z jakimś feedbackiem to się spotkało? Opinia zwrotna?
Znaczy bardziej ludzie się dziwili, co ja robię, jak mogę w wieku 17, 16 lat myśleć o biznesie. Ludzie po prostu byli bardziej w szoku, nieprzekonani do tego, nie wierzyli we mnie, ale mi się wydaje, że coraz z każdym dniem się do mnie po prostu przekonują.
Czyli tak jak widzicie, na początku zacznijcie, ludzie powiedzą, wow, tutaj jakiś Jasiu, Stasiu, Marysia, przecież wy byliście normalnymi ludźmi, dlaczego to robicie? Będziecie konsekwentnie dążyć do swoich celi, nagle osiągniecie cele i ci ludzie, którzy się dziwili, będą widzieli, że warto. Więc Wojtek, jakie masz cele długoterminowe?
Do roku chcę zarabiać 6,5 tysiąca miesięcznie, czyli do moich 18 urodzin. Do tego chcę rozwijać Instagrama na tyle, żeby był to zarabiać z niego regularnie.
Do tego chcę po prostu się rozwijać jak najbardziej, bo jestem w takim wieku, że rozwój jest kluczowy, ale nie chcę też robić, żeby być czytelnikiem, tylko czytać książek i chcę po prostu działać i się rozwijać ciągle.
Dobra, żebyśmy wiedzieli, na czym stoimy. 6,5 tysiąca złotych miesięcznie do 18 urodzin, więc wiadomo, że jest różnica między 6 a 6,5 mała, ale między 0 a 6,5 jest ogromna, więc ile na dzień dzisiejszy zarabia Wojtek Kalinowski?
Tak. Jest ogromna. Te kwoty są różne. Mogę powiedzieć, że teraz
Ile zarobiłeś w ostatnim miesiącu, konkret?
kilkaset złotych.
Kilkaset złotych, czyli wtedy będzie widać przepaść, jeśli osiągniesz swój cel.
Ale mogę powiedzieć o celach, jakie mam na ten tydzień.
Jasne.
Chcę zarobić minimum 500 złotych w tym tygodniu.
Czyli tak jak widzicie, jeśli będziecie zarabiać każdego tygodnia, każdego miesiąca dwa razy więcej, później może 50% więcej niż poprzedniego, to i tak będzie dobrze, ponieważ będzie cały czas tendencja wzrostowa, to nie będzie linia prosta, jak ludzie mają na etacie, żyją za jedną kwotę co miesiąc przez kilka lat, tylko pnijcie się z dnia na dzień, z tygodnia na tydzień, z miesiąca na miesiąc. Tak jak widzicie, u Wojtka to jeszcze nie są jakieś ogromne kwoty, ponieważ tutaj są kwoty rzędu kilkuset złotych, ale zobaczcie, jak Wojtek będzie każdego miesiąca, czy nawet później tygodnia dodawał kilkaset złotych, kilkaset złotych, kilkaset złotych, to jak z Wojtkiem się spotkamy za rok, będzie 6,5 tysiąca złotych, a za 5 lat jaki jest cel?
Wolność finansowa. Głównie to jest wolność finansowa, że po prostu leżeć na wyspach i żeby same pieniądze mi wpływały na konto.
Dobra, ile potrzebujesz, żeby być wolnym finansowo?
Nie mam żadnej kwoty. Wychodzę z założenia, że im więcej, tym lepiej.
Im więcej, tym lepiej. No to jakie jest minimum, że będziesz wiedział, że już jest punkt, w którym powiesz, dobra Wojtek, jestem wolny finansowo, bo doszedłem do kwoty, w której już mam taki przypływ pieniężny, że nie muszę pracować.
Jeśli w wieku 18 lat chcę zarabiać 6,5 tysiąca, to wiadomo, że ten pułap w wieku 25 lat musi być większy, żeby była ta wolność finansowa. Ja oscyluję tak, żeby miesięcznie nie było mniej niż 40 tysięcy w wieku 25 lat. Wtedy będę czuł się wolny finansowo.
40 tysięcy dalej z działaniem swoim, czy już z jakichś na przykład nieruchomości, biznesów, czy innych rzeczy pasywnych?
Aż na taki plan jeszcze nie mam dalej długoterminowych. To się okaże, tak samo miesiąc temu nie myślałem, że będę robił to, co teraz robię, tak samo rok temu nie wiedziałem, że będę prowadził Instagrama. I myślę...
Dobra, czyli na chwilę obecną trzymamy kciuki. Ja Ci życzę, żebyś zarabiał to 6,5 tysiąca złotych miesięcznie za rok od dziś. Wróćmy do sportu. Co Ci dała siatkówka i czy mental sportowca wpływa jakoś na Twój biznes?
Ogromnie, ja bym powiedział po prostu ogromnie. Taka ta systematyka, że wiem, że coś muszę zrobić, to chodzenie na treningi na czas mi dużo dało, że jak mówię sobie, że o 12 powiedzmy muszę zrobić Zooma, to robię o 12 Zooma, jestem za 5 minut już gotowy.
Dobra, dlaczego nie grasz już w siatkówkę? Czy zabrakło talentu, czy zabrakło chęci?
Talentu na pewno nie zabrakło, po prostu z niektórymi ludźmi nie było mi po drodze I dużo bardziej fascynował mnie po prostu biznes.
Dobra, wiadomo, że w biznesie aktywność fizyczna również jest ważna. Czy dbasz jakoś jeszcze o swoją sylwetkę, czy uprawiasz jakiś sport już stricte amatorsko?
Tak, chodziłem na siłownię, teraz troszeczkę mniej chodzę, bo nie mam czasu, ale w dalszym ciągu próbuję to utrzymać i jeżdżę na rowerze. To ostatnio to jest moja największa zajawka, po prostu pasja.
Dobra, powiedziałeś, że osoby na początku, które Cię obserwowały, były w szoku. Ale jak radzisz sobie z opinią rówieśników, która nie zawsze jest przyjemna? Czy spotkał Cię jakiś hejt, czy raczej to jest wsparcie ze strony bliskich, znajomych? Jak to u Ciebie wygląda?
Wiadomo, że jeśli chcecie coś osiągnąć wielkiego, to tego wsparcia po prostu nie będzie. Co możecie zrobić? Po prostu się tym nie przejmować. Ktoś coś mówi, okej. Niech sobie mówi, jak dążysz do celu, to wiesz o tym, że te osoby nie są w stanie nic ci zrobić, nawet jeśli cię zwyzywają od najgorszych. Okej, to jest twoje zdanie, ja wiem co innego, ja będę zarabiał takie, takie pieniądze i dążę do tego po prostu.
Dobra, czy miałeś sytuację, w której już ktoś Ciebie zwyzywał od najgorszych?
Teoretycznie możliwe, że tak, bo moi znajomi mi to mówią, że tak jest, aczkolwiek
Ale prosto w twarz, albo najnieprzyjemniejsza sytuacja, która na dzień dzisiejszy Cię spotkała.
nikt nie odważył mi się nic powiedzieć w twarz.
Taki najtrudniejszy moment, w którym już byłeś blisko zrezygnowania. Czy już coś takiego było? Jakieś może chwila zwątpienia?
Były. Były, szczególnie na Instagramie, to jest też ciekawa z tym historia, ale było tak brak motywacji, brak efektów było, ludzie mnie nie wspierali, przez to myślałem, że no po prostu nie ma sensu, ale wtedy było story od Damiana, gdzie dowiedziałem się o grupie U16, po prostu do niego napisałem i od tego dnia jakby moje życie się odmieniło, bo miałem ten kryzys.
Czyli mówisz, że musiał zadziałać bodziec zewnętrzny, którego się nie spodziewałeś, żeby jednak wyjść z tego dołka.
W moim przypadku tak.
Czyli to zadziałało. A czy miałeś już kiedyś właśnie chwilę zwątpienia, ale sam siebie potrafiłeś sobie jednak wmówić w głowie, że będzie dobrze, że to jest chwilowy przestój? Czy jeszcze takich sytuacji nie było, bo na razie wszechświat i świat zewnętrzny działa dobrze dla Ciebie?
Było tak tylko w siatkówce, gdzie miałem 2 tygodnie tylko też przestoju i nie chodziłem na treningi, myślałem, że zrezygnuję. Wróciłem na treningi, to się okazało jeszcze silniejszy, jeszcze z większą zajawką do tego sportu, co dało mi, że za parę miesięcy później zostałem kapitanem mojej drużyny.
Świetnie. Powiedz, czego możesz radzić nam, naszym odbiorcom, słuchaczom. Jaka jest rada od Ciebie dla młodych ludzi? No bo mam nadzieję, że głównie tutaj młodzi ludzie tego słuchają.
Po prostu próbujcie, nie przejmujcie się opinią innym. Wiem, że to łatwo brzmi, ale tak róbcie, nie przejmujcie się i działajcie, idźcie prosto do celu.
Dobra, także Wojtku, dziękuję Ci bardzo za rozmowę. Mam nadzieję, że za rok, za kilka lat znowu ponowimy ten wywiad, odświeżymy, wrócimy do rzeczy, o których dzisiaj mówiliśmy, ale już z osiągniętymi celami od Ciebie i tego Ci serdecznie życzę i Wam również działajcie, bierzcie przykład z Wojtka, bo da się. Także trzymajcie się, cześć i widzimy się w przyszłym tygodniu w kolejnym odcinku W drodze na szczyt. Ja nazywam się Damian Maciuszek, a moim gościem był Wojtek Kalinowski. Cześć!
Cześć Wam.